Dawajcie, chłopaki!
Generalnie lubimy zimną wodę, tak? Że zimą nad tym jeziorem wskakujemy do przerębla. Tak? Jesteśmy morsami, więc Morsjanie, stąd ta nazwa.
A więc miejscowi?
Miejscowi, my stąd.
O, wielkie brawa, słuchajcie, dla nich, że nas goszczą!
Tak, woda była za ciepła!
Za ciepła!
O, jeszcze lepiej. W końcu alkohol zszedł, można normalnie funkcjonować. Krążenie jest, oddech wrócił.
Cieszy się spokojnie, ale że co? Że nie ma słońca właśnie.
Tak, nie spocę się dzisiaj na pewno.
Po co pani tu w ogóle przyjechało? Poćwiczyć czy może coś więcej?
Nie, pobrudzić się trochę, maseczki błotne.
Maseczki błotne, widzicie, witamy Kleopatrę za tym kochającą maseczki błotne.
Super. Uwielbiam ten bieg.
A, przeszkody nie są takie ciężkie, błoto nie takie straszne. Spokojnie można za rok przyjechać jeszcze raz.
Kazali się umyć na końcu.
Piękne miejsce, cudowny bieg, nigdy więcej.
A ja przyjadę jeszcze raz.
Rewelacja. Rewelacja, chyba się zakochałem w bieganiu. Ostatni raz biegałem rok temu w Kotelnicy. Od tego czasu zero. Dzisiaj przebiegłem całość i chyba się zakochałem.
Jak tu trafiliście?
Przepłynęliśmy na skróty.
A, to rozumiem. Widzę, że pierwszej świeżości łatwo było. Wracacie tu.
Elegancko wypijemy i lecimy drugą pętelkę. Nie, Piotruś?
Tak, rozgrzewka była, także...
Rozgrzeweczka była, więc możemy lecieć dalej.
Dobrze, no to do zobaczenia na kolejnej edycji.
Ekstra.
Daleko nie. Wstałem rano, przyszedłem, zrobiłem trasę i dostałem medal, wygrałem. Nie spodziewałem się, dziękuję.
Pierwsza edycja, czy już kiedyś byliście?
Pierwsza edycja.
No to widzimy się za rok, co?
Tak jest.
Superancko!
Super!
Za rok będziemy znowu.
Dziękuję za to, że mnie dzieci namówiły na to.
To było najfajniejsze.
Wszystko było najlepsze.
Ta cytrynówka tam!
Cytrynówka była najlepsza w tym wszystkim.
Było coś trudne dla pana?
Znaczy lubię wyzwania, nic trudnego. Fajne, ciężkie rzeczy też. To jest to.
Dlaczego? Bo jest klimat zajebisty.
Ale to znaczy, że co, sosny ładnie pachną?
No dokładnie.
I że z namiotów dochodzą te odgłosy zrekowiska.
O, oczywiście.
Będziesz na Kotelnicy?
Przymierzam się.
Do.